Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Teraz, moi drodzy, na odcinku kolejna kolekcja od Ivicy. Mamy Road to Euro dwa tysiące szesnaście. Najpierw karty limitowane. W sumie było dwadzieścia sześć sztuk. Tutaj mamy właśnie tych zawodników. Najrzadszymi są Agger, yy, następnie Eriksen, później troszeczkę Bendtner, Sterling. Sturridge też nie jest aż taki częsty. Skjelbred. Tutaj Isaksson jest dość rzadki, Rodriguez, no i Toivonen. Pozostałe to można za normalne pieniądze dostać, czyli dwadzieścia sześć kart limitowanych było w tej kolekcji i czyli mamy jeden set. Teraz mamy drugi set, trzeci set, czwarty set. Wie viel hast du zusammen Sets?
Vier Alben. Wie viele Sets habe ich hier?
Vier, ich denke, habe ich gesagt.
Ne, da waren mehr. Sechs, glaube ich, waren.
Eins, zwei, drei, vier.
Vier. Eins liegt noch auf dem Schreibtisch. Fünf, vier, also um die zehn Sets.
Czyli jakoś dziesięć setów ma tych limitek, bo pozostałe są włożone w kompletnych albumach. Teraz mamy tutaj kolekcję nordycką, czyli Dania, bazówki. Tutaj mamy line-up i pozostałe logo. Tutaj One to Watch, Defensive Rock i Rising Star. Czyli to jest komplecik. Jeden, drugi taki komplecik, trzeci, czwarty też. Ivica ma tego prawie dziesięć, tylko jest to włożone w pozostałych albumach. Przechodzimy do kolejnej kolekcji, czyli Euro dwa tysiące dwanaście. I tutaj jest dużo kart, które są, e, o, mają ogromną war-, wartość. Największa oczywiście to, e, Robbie Keane. Zaraz do niego przejdziemy. No i po kolei, moi drodzy, lecimy. Tutaj mamy dziewięć. Nie będę po kolei czytał, bo tego jest naprawdę dużo. Więc mamy jedną stronę z limitkami, druga. Tutaj na przykład, y, rzadkie są oczywiście te angielskie limitki. Tutaj mamy kolejną Samaras, bardzo drogi. Rakitic, drogi. Polacy też wcale nie są tani. Jeżeli cały set, tam chyba było sześciu Polaków, tak? To też trzeba troszeczkę wydać. O'Shea, dość rzadki. No i tutaj mamy właśnie Robiego Keane'a, karta mniej więcej dwieście pięćdziesiąt do trzystu euro. Taka wartość tej karty na ten moment. Dalej kolejne rzadkie, Dżagojew, Arszawin. No i tutaj już takie bardziej pospolite, e, mamy Szwedów, Ukrainy. Czyli to jest jeden kompletny set limitek. Teraz lecimy dalej. Tu mamy znowu Robiego Keane'a, czyli drugi set limitek. Znowu Robbie Keane. Trzeci set.
Robbie Keane. Czwarty set. Robbie Keane. Piąty set. Wie viele Sets hast du von zweitausendzwölf?
Um die fünfzehn, fünfzehn, sechzehn Sets.
Czyli Ivica ma mniej więcej piętnaście kompletnych setów limitek z Euro dwa tysiące dwanaście. Teraz mamy stronę z kartami nordyckimi, w sumie dziesięć, czyli tutaj mamy Nordic Danish Dynamite plus Scandinavian Star i tutaj jeszcze mamy dziesiątą kartę Swedish Steel. Czyli to jest jeden komplecik. Raz, dwa. Wie viele Sets hast du von denen?
zehn müssen das sein.
Czyli około dziesięciu setów tego Nordyka.
Also in den Nordic, äh, Editionsalben und dann halt noch so lose.
Czyli Ivica ma po prostu włożone w albumach nordyckich też kompletny zestaw tych kart nordyckich. Teraz przechodzimy do kolekcji Copa America. Tam było pięć limitek. Welche Saison war das?
zweitausendsechzehn Centauren, das waren die einzigen Copa America
Czyli w dwa tysiące szesnastym roku była kolekcja Copa America i tam było pięć limitek. Ja też mam jeden set tych limitek, a Ivica tutaj ma po dziewięć sztuk każdej limitki, czyli Messi, Neymar, Alexis Sanchez, Arturo Vidal i oczywiście Edinson Cavani. Moi drodzy, przechodzimy do kolejnego niesamowitego wyczynu, bo tutaj mamy kolekcję Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dziesiątym. W sumie było dwadzieścia limitek. Bomba to oczywiście Messi. Mniej więcej sto pięćdziesiąt euro trzeba za tą kartę w idealnym stanie dać. Więc zobaczymy, ile tutaj Ivica ma w tym albumie tych kart. To jest jeden set, dwadzieścia kart, czyli mamy dziewięć, dziewięć limitek i tutaj dwie, dwadzieścia, czyli jeden set, drugi set, trzeci set, czwarty set, piąty set, szósty set, siódmy, ósmy, dziewiąty. Wie viele hast du zusammen Stück?
fünfundzwanzig Sets
dwadzieścia pięć setów kompletnych z tymi limitkami.
mit in den Alben, in allen Alben.
Masakra. W albumach wszystko jest oczywiście podokładane, czyli sobie pomyślcie, tutaj są tylko same limitki, a pozostałe są w albumach, czyli resztę to są kompletne albumy z limitkami.
Und ja.
Tutaj mamy teraz wersję angielską. Ile mamy? To jest komplecik, czyli osiemnaście bazowych plus te sześć specjalnych, czyli trzy strony to jest jeden komplecik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Też zapewne Ivica ma więcej, już się nawet nie będę pytał, bo to jest już jest pewne u niego. I na samym końcu, moi kochani, mamy limitki X X L z kolekcji właśnie Road to Euro dwa tysiące szesnaście, czyli Hazard, Neuer, Rooney, Pogba, Ronaldo i Moisander. Najrzadsze Cristiano Ronaldo i Moisander z tej kolekcji. I tutaj widzę, że dwa takie sety. No i jeszcze tutaj Ibra.
Sieben Stück sind in der
Wie viel Sets hast du ungefähr?
Um die zehn Sets.
Też około dziesięciu setów tych limitek, czyli w sumie było siedem limitek X X L z tej kolekcji, bo tutaj jeszcze zapomniałem o Ibrahimowiczu. A więc moi kole-, moi kochani, to jest kolejna niesamowita prezentacja takiej ilości limitek, czy kart specjalnych, czy nordyckich. Jak widzicie, Ivica specjalizuje się w mistrzostwach świata, w mistrzostwach Europy, czy w drodze do mistrzostw świata, mistrzostw Europy, bo to wszystko to jest też związane z mistrzostwami świata i Europy. Brak słów. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie dzisiejszego odcinka, więc żegnam się z Wami, moi drodzy. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!